Hej, z tej strony Tomek Lach. W tym filmie chcę pogadać z Wami trochę o tym, o co chodzi z tym, że na YouTubie już jako twórca nie potrzebujemy subskrybentów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jak przeglądam na bieżąco te wszystkie informacje, szczególnie amerykańskie, z, z amerykańskich źródeł na temat tego, co działa na YouTubie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no to przewija się mnóstwo tych nagłówków. To już koniec subskrybentów, nie potrzebujesz subskrybentów. E, I dla mnie to brzmiało jak clickbaity, dlatego postanowiłem sprawdzić, o co chodzi. No i oczywiście, e, jak to się ma na przykład do tego, co youtuberom radzi mister Beast, to, którego myślę, że autorytetu nie trzeba, e, w żaden sposób udowadniać. I co na to algorytm YouTube'owy. No i sprowadza się to do dosłownie kilku prostych faktów i kilku prostych rzeczy, które no, musisz zapamiętać, jeżeli się martwisz tym, e, o co chodzi z subskrybentami i czy w ogóle są jeszcze potrzebni, czy warto mieć kanał, w którym tych subskrybentów przybywa. T L D R, oczywiście, że warto mieć dużo subskrybentów, bo sprowadza się to do tego, że nawet jeżeli algorytm na dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, nie foruje jakoś bardzo tego, że masz więcej subskrybentów niż twoja konkurencja, czy że w ogóle masz bardzo dużo subskrybentów i dlatego twoje filmy, mm, wyświetlają się jeszcze częściej niż te filmy z mniejszych kanałów. Jako mały kanał albo początkujący twórca zupełnie nie musisz się moim zdaniem skupiać na algorytmie, a to dlatego, że, y, zasada działania algorytmu YouTube, przynajmniej w takiej skali, w której to nie jest tak, że walczysz o dodatkowe dziesięć milionów oglądnięć, y, miesięcznie, mm, i, i każdy procent przesunięcia w jedną czy w drugą stronę o jeden procent więcej albo jeden procent mniej znaczy dla ciebie na przykład różnicę w zarobkach na poziomie jakichś tysięcy złotych. Więc jeżeli prowadzisz mały kanał albo jesteś początkującym twórcą, to myślę, że najlepszą radą co do tego, co musisz wiedzieć na temat algorytmu YouTube i, e, czy czym się kierować musisz, jeżeli chodzi o to, jak YouTube działa w tu w danym momencie, jest to, co mówi mister Beast. Kiedykolwiek by go ktokolwiek nie zapytał o to, słuchaj mister Beast, e, jaki masz sposób na algorytm YouTube'a, co myślisz o algorytmie YouTube'a, jak algorytm YouTube'a działa teraz? I odpowiedzi mister Beasta są bardzo po myśli z tym, co, czego ja doświadczam na YouTubie od dwa tysiące jedenastego roku, jak zacząłem publikować moje pierwsze filmy, że algorytm się będzie zmieniał i on może się zmieniać nawet kilka razy w roku tak naprawdę, ale jedno się nie zmieni. Jeżeli działasz na YouTubie i chcesz odnieść sukces, m-, sukces musisz, mm, planować i działać długofalowo. I musisz zakładać, że prawdopodobnie na przestrzeni kolejnych kilku lat algorytm zmieni się tak bardzo, y, mocno, że to, co dzisiaj ten algorytm, e, docenia, może zupełnie zmienić się jeszcze w tym roku. I co w związku z tym warto wiedzieć? No warto wiedzieć to, że i tak z tych pewnie kilkuset różnych parametrów, które algorytm YouTube'a bierze pod uwagę, e, najważniejsze są te, które są tak samo ważne dla algorytmu, jak i dla widzów. Więc jeżeli chodzi o ilość subskrybentów, To może ona w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie przekłada się tak znacząco na to, że algorytm przy większej ilości subskrybentów zapewnia ci jeszcze większą ilość widzów, ale przekłada się na przykład na budowanie zaufania, jakiegoś wizerunku wśród widzów prawdziwych, wśród ludzi. Bo jeżeli masz kanał, który ma trzy subskrypcje, no to z całą pewnością on będzie budził mniejsze zaufanie i budził mniejsze emocje u przeciętnego widza niż kanał, który ma tych subskrypcji sto, tysiąc czy milion. Możecie sobie to wyobrazić w ten sposób, że jeżeli mam do wyboru zobaczyć dwa filmy, mam tylko dziesięć minut czasu na to, żeby zobaczyć i każdy ma z tych filmów dziesięć minut. Czy wybiorę film z kanału, który ma trzy subskrypcje, czy film z kanału, który ma osiemset subskrypcji? Ja bym wybrał to drugie. I pomimo tego, że algorytm tutaj tak naprawdę niekoniecznie będzie miał cokolwiek do powiedzenia, bo algorytm będzie starał się sugerować zawsze widzowi najlepszy film, jaki zdaniem algorytmu ten widz powinien e, zobaczyć, to jeżeli widz ma wy-, wybór, zawsze ta ilość subskrybentów będzie jednym z czynników. I nawet jak YouTube przestanie e, tych subskrybentów gdzieś tam pokazywać w jakiś bardzo łatwy do sprawdzenia sposób, to myślę, że zbieranie subskrypcji nadal jest jedną z najważniejszych misji dla małych kanałów i dla małych, em, dla początkujących twórców z przeróżnych, przeróżnych względów. Na przykład dlatego, że tych subskrybentów musicie mieć więcej, żeby móc na przykład zacząć zarabiać na reklamach. I dla początkującego twórcy i dla małych kanałów tak naprawdę algorytm to jest jedna naprawdę z ostatnich rzeczy, którymi należy się przejmować, bo musicie nagrać te pierwsze sto filmów, może dwieście, a czasem więcej, zanim tak naprawdę nauczycie się robić dobre filmy, zanim nauczycie się tego, co faktycznie ludzie chcą oglądać i jak te filmy tworzyć, jak je produkować, w jaki sposób mówić do kamery, w jaki sposób każdy mały detal związany z procesem tworzenia i publikowania filmu na YouTubie opanować i jak ten warsztat swój polepszać z każdym kolejnym filmem. No więc jak radzi mister Beast, zrób sto filmów i w każdym kolejnym poprawiaj jedną rzecz i patrz, co nie działa i sprawdzaj, co działa. I początkujący twórcy przede wszystkim powinni się skupić na regularnym publikowaniu, na interakcji z widzami, na śledzeniu najprostszych, najprostszych sygnałów, jeżeli chodzi o jakieś analityki, czy to, co faktycznie w Twoich filmach niesie wartość dla widza. Jak się naprawdę chcecie w to zagłębić tak bardzo mocno i rozwijać swój kanał na YouTube, albo się nauczyć, jak produkować filmy, które no, od A do Z gdzieś tam są odpowiednio przemyślane, no to zapraszam, być może ktoś będzie zainteresowany, żeby dołączyć do mojego kursu YouTube na poważnie. No tam po prostu ja mam czas na to, żeby zagłębić się w każdy temat bardzo szczegółowo, żeby odpowiedzieć na wasze pytania, jeżeli bierzecie udział, jest, jesteście uczestnikami i żeby w kilkudziesięciu lekcjach krok po kroku przeprowadzić was przez cały proces prowadzenia i rozwoju kanału na YouTubie, nie tylko samego nagrywania filmów, ale też tak naprawdę planowania strategii, wizji na to, co robicie, jakichś celów biznesowych aspektów, analityki, narzędzi i tak dalej, i tak dalej. Więc dla zainteresowanych jak najbardziej polecam link w opisie pod filmem. Jeżeli chodzi o e, odpowiedź na to pytanie tytułowe tego filmu, czy potrzebujemy subskrybentów jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i co na to algorytm i co na to mister Beast, to odpowiedź jest taka jak zawsze tak naprawdę od lat. Subskrybenci to jest wartość. Być może w tej chwili, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ile ma, to ile masz subskrybentów na swoim kanale, jak szybko ich przybywa, nie do końca przekłada się na to, jak twoje nowe filmy w tej chwili łapią dużą, żrą, tak, <laughs> tą oglądalność, ale jest bardzo dużo, szczególnie dla małych kanałów i dla początkujących twórców, bardzo dużo wartości w rozbudowywaniu bazy subskrybentów. Więc moim zdaniem i z tego, co widzę gdzieś tam po prostu z danych, z faktów, tak, oczywiście, subskrybenci w dwa tysiące dwudziestym piątym roku są bardzo ważni. Algorytm może nie zwraca na to takiej uwagi, ale bezpośrednio zdobywanie coraz większej liczby subskrybentów, dobrych subskrybentów, którzy oglądają twoje filmy, którzy stają się twoją społecznością, to bezpośrednio przekłada się na to, że algorytm to lubi i dla algorytmu YouTube'a to jest ważne. I w zasadzie można by dodać tylko taki mały smaczek, że tak jak mister Beast radzi, e, oczywiście subskrybenci dla niego nie mają żadnego znaczenia, bo milion w ten czy we w tą to tak naprawdę nie do końca jest y, bardzo znaczące, natomiast dla nas, małych twórców, każde sto subskrypcji może się przełożyć na to, że będziemy mieli o tylu więcej wiernych fanów i o tyle więcej punktów od algorytmu za to, że nasi wierni fani po prostu z chęcią oglądają filmy i wtedy algorytmowi jest łatwiej znaleźć innych podobnych, którzy mają na przykład podobne zainteresowania albo podobne nawyki, albo oglądają podobne inne kanały.